Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus udał się na Górę Oliwną, ale o brzasku zjawił się znów w świątyni. Cały lud schodził się do niego, a on, usiadłszy, nauczał ich. Wówczas uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do niego kobietę, którą dopiero co pochwycono na cudzołóstwie, a postawiwszy ją pośrodku, powiedzieli do niego: Nauczycielu, tę kobietę dopiero co pochwycono na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować. A ty co powiesz? Mówili to, wystawiając go na próbę, aby mieli o co go oskarżyć. Lecz Jezus, schyliwszy się, pisał palcem po ziemi. A kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. I powtórnie schyliwszy się, pisał na ziemi. Kiedy to usłyszeli, jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od starszych aż do ostatnich. Pozostał tylko Jezus i kobieta stojąca na środku. Wówczas Jezus, podniósłszy się, rzekł do niej: Kobieto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił? A ona odrzekła: Nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: I ja ciebie nie potępiam. Idź i odtąd już nie grzesz. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Posłuchajcie historii dziewięcioletniego Wojtusia. Bawiłem się przy piaskownicy i w pewnym momencie taki lokalny łobuz zaczął mnie zaczepiać. No i poczułem w sobie taką jakąś siłę i wojowniczość, co nie było w mojej naturze, że zacząłem najpierw się bronić, a potem poczułem, że w ogóle mam szansę z nim wygrać i wygrałem. Byłem niesamowicie dumny, ale siostra tego typa mówi, powiem twojej mamie, że pobiłeś mojego braciszka. Ja mówię, idź, bardzo proszę. Byłem przekonany, że tylko to jeszcze bardziej podbije mój triumf, że jak przyjdę do domu, to mama powie, synku, słyszałem, że wygrałeś wojnę. No ale tak się nie stało. Przyszedłem i dostałem od mamy bardzo taką surową naganę, że się bije, że jestem łobuzem. Ja mówię, mamo, ale on zaczął. Co z tego, że zaczął? Powinieneś być mądrzejszy.
I pamiętam do dziś właśnie takie poczucie, że to było jakoś strasznie krzywdzące, nie? Że moja mama nie chciała usłyszeć tej mojej części opowieści, nie? Tylko już z góry uznała, że cała wina za całą tą historię spoczywa na mnie. To chyba po raz pierwszy wtedy zetknąłem się z takim krzywdzącym oskarżeniem na swój temat, kiedy miałem poczucie, że to jest jakoś niesprawiedliwe, nie? Że jak ja całość winy mam na siebie wziąć? No może faktycznie mogłem odejść, nie wiem, uciec, no ale przecież on zaczął w ogóle. Czy macie takie doświadczenia, które do was powracają, kiedy właśnie ktoś strasznie uprościł ocenę tego, co się wydarzyło? Może to było tak, że ci powiedziała żona, to przez ciebie ten syn, nasze dziecko, tak się zachowuje. Albo kiedy ci mąż powiedział, taką byłaś nadopiekuńczą mamusią, no i teraz masz. Nie? Wychowałaś mamin synka. To twoja wina, to twoja wina. Zobaczcie, że ta historia oskarżenia, kiedy ktoś jeden próbuje się wymiksować, a całą winę zwala na drugiego, zaczyna się już w Księdze Rodzaju na początku, kiedy to właśnie Adam zwala na Ewę, nie? Że to ona dała mi owoc i zjadłem. Jak ona się musiała poczuć wtedy? Swoją drogą przedziwne jest to i daje do myślenia, że Ewa nie protestuje, a powinna wtedy powiedzieć, jak to dałam ci, wziąłeś z mojej ręki, nie wcisnęłam ci tego do gardła. Ta scena z Ewangelii dzisiaj. Przyprowadzają kobietę i całą winę zwalają na nią. Tylko ją chcą ukarać za cudzołóstwo, ale przecież ona nie cudzołożyła z sobą, tylko z tym mężczyzną, którego nie ma tutaj. Jak się czujemy w takich chwilach? Co nam to robi, gdy ktoś próbuje tak bardzo niesprawiedliwie całą winę złożyć na nasze barki? To jest krzywdzący, krzywdzący sąd, krzywdzące oskarżenie.
Wiekuisty Boże, który znasz to, co jest ukryte i wiesz wszystko, zanim się stanie. Ty wiesz, że złożyli fałszywe oskarżenie przeciw mnie. Oto umieram, chociaż nie uczyniłam nic z tego, o co mnie oni złośliwie obwiniają. Fałszywe oskarżenie. Fałszywe oskarżenie, które spada na Zuzannę, Od dwóch starszych. Dwóch starszych, czyli takich osób, którzy w tej społeczności żydowskiej, e, oni mieli pełnić zadanie sędziów, mieli autorytet, mieli rozstrzygać różne sprawy. Więc jeżeli dostali taki mandat, generalnie powinni trzymać się tego, co jest prawdą, szukać sprawiedliwości, dążyć do tego, jakoś tak zarządzać tą społecznością, żeby właśnie ta sprawiedliwość dotykała wszystkich, nie tylko jakichś wybranych. Natomiast mamy w tej scenie coś kompletnie odwrotnego, bo ci, od których oczekuje się tej sprawiedliwości, oni oskarżają właśnie fałszywie Zuzannę o coś, czego nie zrobiła. I to jest taka sytuacja, która jest kompletnie raniąca. Nie tylko jakby całą społeczność, która oczekiwałaby sprawiedliwości w takiej sytuacji, ale przede wszystkim właśnie Zuzannę, która wobec dwóch świadków, czyli wiarygodnych świadków, bo na świadectwie dwóch osób można było oprzeć już jakieś oskarżenie, ona była sama, nie była w stanie się obronić. Więc te fałszywe oskarżenie tych dwóch osób, tych dwóch starszych, no w tej społeczności oznaczało generalnie dla niej koniec. Po prostu nie ma co dyskutować. Jeżeli dwóch starszych tak powiedziało, no to na pewno tak jest. Nie dyskutujemy z tym. Mają autorytet, są sędziami, jakoś wymagamy od nich tego, żeby żyli tą prawdą. I zobaczcie, że niestety, ale w Kościele spotykamy się z tym również. Ostatnio coraz boleśniej, coraz prawdziwiej, że osoby, które są pokrzywdzone przez różne osoby związane z Kościołem, reprezentujące Kościół, od których wymaga się tego, żeby reprezentowali raczej większe standardy, nie tylko moralne, ale też takie przykładu, autorytetu, to te osoby oskarżane są właśnie <laughs> nazywane tymi, przez które to się stało. Przesuwa się winę z, z, te, z tych osób, które dokonały tego czynu, na tą osobę, która została pokrzywdzona. Zobaczcie, że jest to kompletnie niesprawiedliwe, bo nigdy nie możemy się zgodzić na to, żeby ta osoba pokrzywdzona została oskarżona fałszywie o coś, czego nie zrobiła. Tu chodzi o jakieś skrzywienie w nas, że, że to dokonało się właśnie w tych osobach, które dokonały tego czynu.
I zobaczcie, co robi takie fałszywe oskarżenie. Zostawia w nas w jakimś kompletnym nieporządku, dysharmonii, nieładzie. Przede wszystkim pojawia się smutek, niezgoda na coś, co się wydarzyło. Zranienie wobec tych osób, niechęć do spotykania się z nimi. Ale też poczucie tego, że on, nikt mnie nie rozumie w tej sytuacji, że nie znajduje w nikim oparcia. Więc to jest jeden rodzaj jakoś tego oskarżenia, który pochodzi z zewnątrz. Fałszywe oskarżenie. Ale to nie są jedyne oskarżenia, które pojawiają się w naszym życiu.
Mhm. Jest też wewnętrzne oskarżenie, które kierujemy pod swoim adresem, jak coś nam nie wyjdzie. Pamiętam moje pierwsze próby katechezy w szkole. To był tam lata dziewięćdziesiąty piąty rok. W ogóle mi to nie wychodziło. Nie? I pamiętam, jak jeden z uczniów w tej budowlance powiedział, ksiądz jest żałosny. Nie? Takim tekstem. Wiecie, ja ten tekst przyjąłem do środka. I potem, gdy mi coś nie wychodziło na następnych lekcjach, on już tego nie musiał mówić. To już ja mówiłem sobie, Jędrzejewski, jesteś żałosny. W ogóle miej trochę wstydu w ogóle i przestań uczyć w tej szkole. Nie? I to, to jest często tak, że jakieś oskarżenie, które z zewnątrz przyjdzie, ono nam się przypomina w różnych sytuacjach następnych. Nie? Jak na przykład ktoś ci powie za, dzie- za, za dzieciaka, nie? Ty jesteś taka głupia, że nikt cię nigdy nie pokocha. To potem każda jakaś porażka taka relacyjno-miłosna, nagle sama się na tym złapiesz, sam się na tym złapiesz, jak ten wewnętrzny oskarżyciel ci mówi, no co ty myślałaś? Ty? Że ty znajdziesz faceta, ty znajdziesz kobietę? Przecież ty jesteś nieudacznikiem. To ci już mówi twój ojciec, to ci mama mówiła, to ci mówi nauczyciel, a ty głupia próbujesz ciągle, tak? Daj spokój. Nie masz szans. To, to jest to wewnętrzne oskarżenie, które potrafi, wiecie, pogruchotać nam kości. Nie? Pytanie jest takie, jak to się dzieje, że tak mocno w nas tkwią te słowa, które odzierają nas z godności, które są tak krzywdzące, które całą winę potrafią tak niesprawiedliwie na nas zwalić, że to się w nas utrwala.
Myślę, że odpowiedzią jest, znaczy ważnym bardzo takim momentem, który wa- warto pamiętać, że jest ktoś taki, kto o to dba. Ktoś, kto ma na imię kłamca i oskarżyciel. Bo diabeł nazwany jest kłamcą i oskarżycielem. I on dba o to, żebyśmy dobrze zapamiętali te wszystkie oskarżenia z zewnątrz, żebyśmy je pielęgnowali w sobie. On jak we wzmacniaczu podkręca w różnych chwilach naszych porażek. Widzisz? Taka właśnie jesteś. Jesteś beznadziejną matką. Mówiła ci teściowa, że jesteś beznadziejną matką i widzisz sama, że jesteś beznadziejną matką. No. Ksiądz ci mówił, że jesteś zepsuta. No i proszę bardzo, teraz coś poszło nie tak, masz dowód, jesteś zepsuta. Nie? To tak to działa, nie? Że ten nieprzyjaciel przypomina nam. On dba, żeby ten zapis w nas był, żeby to nagranie było czyściutkie i mocne i wyraziste. Nie? I potem włącza tą kasetę, tą zgraną, to zgrane kłamstwo, które nas ciągle właśnie odziera z godności, ale też z siły. Bardzo potrzebujemy w takich chwilach, kiedy nas rozkładają na łopatki te oskarżenia, potrzebujemy jakiejś siły z zewnątrz.
Tak, jeszcze te, te oskarżenia wewnętrzne niestety, ale mogą powodować coś, na czym bardzo zależy temu złemu, temu oskarżycielowi, który nieustannie w nas to podkręca, to poczucie beznadziejności, no, oddala nas od Boga. Jemu kompletnie nie zależy na tym, żebyśmy poznawali Go, ale potrafi właśnie tak zmanipulować te różne głosy, które w nas rozbrzmiewają, że będzie mówił, to przez Boga jesteś taki, jaki jesteś. To przez Boga ci się ciągle to wszystko nie udaje. To przez Boga i tak dalej, i tak dalej. I jemu kompletnie na tym zależy. Ale w tej walce duchowej nie zostajemy sami. Nigdy nie zostajemy sami. I warto tutaj przyjrzeć się Ewangelii dzisiejszej, bo mamy bardzo podobną sytuację do tej sytuacji z, z pierwszego czytania Zuzanny oskarżonej przez dwóch starszych. I tutaj też mamy kobietę, tym razem bezimienną, która zostaje oskarżona przez tych, którzy mają autorytet, tych, którzy są jakoś ważnymi osobami w społeczności żydowskiej, czyli faryzeuszy i uczonych w piśmie. I zobaczcie, co się dzieje. Podchodzą z tą kobietą, stawiają ją na środku. Nie? To tak jakby ją postawić tutaj przed prezbiterium. I mówią, tak jak na przykład do, do Wojtka teraz. Nie? W prawie Mojżesz kazał nam takie kamienować. A ty co powiesz?
Kompletnie taka bardzo niezręczna sytuacja, bo nie chodzi tylko o oskarżenie tej kobiety, ale chodzi o to, żeby złapać Jezusa na słowie i za chwilę Jego oskarżyć. Jego oskarżyć. I o tym będziemy słyszeć już za tydzień, w Wielki Piątek. Ale ta sytuacja jest cały czas pod kontrolą, zobaczcie, że to pytanie zostało postawione, a ty co powiesz? Ale tak naprawdę to Jezus tutaj rozdaje karty. To On tutaj wszystko kontroluje. Bo oni cały czas go podpytują, a ty co powiesz? A on pisze palcem po ziemi i w odpowiednim momencie staje między nią, między tą kobietą oskarżoną, a przed tymi, którzy ją oskarżają i zadaje, mówi tylko jedno zdanie. Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. Zobaczcie, że on nie tylko jest obrońcą, który staje między oskarżycielami, a tą ofiarą, która jest nie, znaczy nie wiemy tego, ale jest, staje między tą osobą a z oskarżycielami, ale jest też sędzią. Jezus jest tym, który kontroluje tą całą sytuację i to On wydaje tak naprawdę tutaj wyrok. I tym wyrokiem nie jest potępienie tej kobiety, tylko zniżenie się do jej poziomu. Kto wie, jak to wyglądało, ale być może przyklęknął do niej i powiedział: dość już się nacierpiałaś. Dość już się w życiu nacierpiałaś. Ja ciebie nie potępiam. Idź i nie grzesz więcej. Zupełnie nowa jakość. Jezus, który schodzi do tego poziomu, w którym my jesteśmy. Do każdego z nas. W to miejsce tej kobiety każdy z nas może być postawiony. Więc to jest jeden z obrońców, którego mamy. Ale Bóg daje nam jeszcze jednego obrońcę, jeszcze bardziej wszechstronnego, który nawet po tym, jak Jezus poszedł do Ojca, został z nami. A co to za obrońca?
Duch Święty nazwany jest parakletem, co dosłownie oznacza właśnie obrońcą sądowym. I Duch Święty jest tym, który staje przy tobie i przy mnie. Widzi, jak czujemy się odarci, jak czujemy się zmieszani, jak czujemy się zawstydzeni, jak czujemy się słabi, jak czujemy się zakwestionowani. Już sami nie wiemy, jak mamy na imię. I gotowi jesteśmy uwierzyć, że mam na imię nieudacznik, zły człowiek, kompletnie beznadziejna osoba. I wtedy Duch Święty daje świadectwo naszemu duchowi, mówi święty Paweł, że jesteśmy dziećmi Bożymi.
To wewnętrzne świadectwo ducha, ono jest bardzo intymnym głosem. Tak jak Jezus stanął w obronie, żeby zgromić wrogów, przeciwników, tak Duch Święty przed bardziej kieruje się do wnętrza, aby nas przekonać, kim naprawdę jesteśmy. Duch Święty nieustannie nam będzie mówił, tak, to było złe, co zrobiłeś, ale nie cały jesteś zły. Tak, to było egoistyczne, ale nie cały jesteś brudem i egoizmem. Tak, to było słabością, ale nie cała jesteś beznadziejna. Jesteś córką Boga, zranioną córką, ale córką Boga. Jesteś synem Boga, zranionym, ale synem Boga. I słuchajcie, nigdy nie pozwólcie, żeby te wewnętrzne oskarżenia, które karmią się też tymi zewnętrznymi, żebyście zostali z nimi sam na sam. Nigdy. Zawsze pierwszy krok do Jezusa, który jest sprawiedliwym sędzią i który odróżnia, i który mówi tak, to jest twoje, ale to nie jest twoje. Ale nawet jeśli nie potępiam cię, a raczej daję ci siłę do zmiany, do nawrócenia. Idź do Ducha, aby usłyszeć Jego szept, Jego świadectwo wewnątrz ciebie. To świadectwo ma moc pokonać głos tych myśli, tych oskarżeń, które zatruwają ci wyobraźnię, które cię paraliżują właśnie w smutku, właśnie w izolacji, w oskarżaniu siebie, innych, Boga. Tam jest straszny zamęt. Oskarżenie powoduje naprawdę potworną, potworny bałagan w nas. Dlatego nigdy nie zostawaj z tym sam. I też nie próbujmy się sami usprawiedliwiać, bo to nieraz wychodzi gorzej niż... No, zazwyczaj to wychodzi gorzej, niż byśmy chcieli. Tylko pozwólmy, żeby nas usprawiedliwił Pan, bo to Jego usprawiedliwienie jest bardzo precyzyjne. Nie? On zawsze wtedy bierze nas w obronę, a równocześnie pokazuje, gdzie potrzebujemy nawrócenia, gdzie potrzebujemy zmiany. Nie? I myślę, że też ważne jest to, co dzisiaj, jak czytał Patryk, te słowa Zuzanny, modlitwę. Nie? Zobaczcie, ona wie, że to jest krzywdzące i ona tego nie połyka. Jest lepsza niż Ewa. Ewa połknęła to kłamstwo, to oskarżenie Adama, ale Zuzanna nie. Zuzka jest mądrzejsza.
I ona głośno woła do Boga. Wiesz, że to jest fałszywe oskarżenie. Więc nie łykajmy tych kłamstw, które nam rozstroją nasze wnętrze, które mogą być potworną trucizną. Tylko jeśli je słyszymy, udajmy się czym prędzej do obrońcy Jezusa, a także do obrońcy, którym jest Duch Święty, Pocieszyciel, abyśmy wyszli zwycięsko, ale też w zdrowiu i w takiej jasności umysłu, przyjmując to światło, które otrzymujemy od Syna i od Ducha Świętego. Amen.